Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja zawsze dziewica. Moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku naszych rozważań. W dzisiejszym dniu pochylimy się nad tematem, który poruszył serca i umysły wiernych na całym świecie. Sprawa jest niezwykła i pełna tajemnic, które zdają się wskazywać na bezpośrednią interwencję niebios w nasze czasy. Chodzi o nadchodzącą kanonizację błogosławionego Carlo Acutisa, młodego geniusza Eucharystii, oraz o szokujące, nadprzyrodzone znaki, które towarzyszą temu wydarzeniu. Znaki te nie tylko potwierdzają świętość tego niezwykłego chłopca, ale zdają się również wypełniać pewne proroctwo, o którym Kościół mówi od dawna. Zacznijmy od początku, od samego serca tej historii. Carlo Acutis, urodzony w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku, zmarły na białaczkę w wieku zaledwie piętnastu lat, był postacią absolutnie wyjątkową. Od najmłodszych lat jego życie było skoncentrowane na Jezusie w Najświętszym Sakramencie. Codzienna msza święta, codzienna adoracja, codzienny różaniec to była jego duchowa rutyna, jego siła i jego radość. W świecie zdominowanym przez technologię on używał internetu nie dla próżnej rozrywki, ale jako narzędzia ewangelizacji. Stworzył stronę internetową dokumentującą cuda eucharystyczne na całym świecie, pragnąc, aby każdy człowiek poznał i pokochał realną obecność Jezusa w hostii. Jego słynne powiedzenie „Eucharystia jest moją autostradą do nieba” stało się mottem dla milionów młodych ludzi. Jego proces beatyfikacyjny i kanonizacyjny przebiegał w tempie niezwykłym, co samo w sobie jest znakiem. Papież Franciszek beatyfikował go dziesiątego października dwa tysiące dwudziestego roku w Asyżu. Już wtedy, podczas wystawienia jego ciała, świat obiegła informacja, która wywołała falę dyskusji. Jego ciało, choć poddane pewnym zabiegom konserwacyjnym, było w zdumiewająco dobrym stanie. Ubrano je w dres i sportowe buty, tak jak lubił chodzić za życia, co miało symbolizować jego nowoczesność i bliskość ze współczesną młodzieżą. Już wtedy wielu mówiło o cudzie i znaku świętości, ale to, co dzieje się teraz w związku z ogłoszeniem jego kanonizacji, przekracza wszelkie wyobrażenia. dwudziestego trzeciego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku papież Franciszek upoważnił dykasterię spraw kanonizacyjnych do promulgowania dekretu uznającego cud za wstawiennictwem błogosławionego Carlo Acutisa.
Cud ten dotyczył uzdrowienia studentki z Kostaryki, Valerii Valverde, która doznała bardzo poważnego urazu głowy w wypadku rowerowym we Florencji. Lekarze dawali jej minimalne szanse na przeżycie. Jej matka, zrozpaczona, udała się z pielgrzymką do Asyżu, by modlić się przy grobie Carla. Jeszcze tego samego dnia szpital poinformował ją, że Valeria zaczęła samodzielnie oddychać. W ciągu kolejnych dni jej stan poprawiał się w sposób niewytłumaczalny z medycznego punktu widzenia. Tomografia komputerowa wykazała zniknięcie krwotoku, a po krótkiej rehabilitacji dziewczyna była całkowicie zdrowa. Ten cud otworzył Carlo drogę na ołtarze. Ale to właśnie teraz, moi drodzy, dochodzimy do sedna sprawy, do znaków, które budzą największe zdumienie i skłaniają do głębokiej refleksji. Wraz z ogłoszeniem nadchodzącej kanonizacji w różnych miejscach na świecie, zwłaszcza we Włoszech, zaczęto donosić o niezwykłych zjawiskach. Jednym z najbardziej poruszających jest świadectwo grupy pielgrzymów, którzy modlili się przy grobie Carla w Asyżu. Według ich relacji w pewnym momencie modlitwy z grobowca zaczął emanować intensywny, niewytłumaczalny zapach lilii i róż. Woń ta, znana w hagiografii jako aromat świętości, osmogenesia, unosiła się w powietrzu przez kilkanaście minut, napełniając serca modlących się głębokim pokojem i pewnością obcowania ze świętym. Zjawisko to zostało potwierdzone przez plusieurs niezależnych świadków, w tym przez jednego z franciszkanów posługujących w sanktuarium. To jednak nie wszystko. Inny szokujący znak miał miejsce podczas mszy świętej w małej parafii pod Mediolanem, rodzinnym mieście Acutisów. W trakcie konsekracji, gdy kapłan wypowiadał słowa „to jest ciało moje”, hostia, którą trzymał w dłoniach, miała na moment przybrać krwisto-czerwony kolor. Zdarzenie to widziało kilkoro wiernych z pierwszych ławek. Choć Kościół podchodzi do takich doniesień z ogromną ostrożnością i wymaga dogłębnych badań, nie można zignorować faktu, że taki znak pojawia się w kontekście kanonizacji świętego, który całe swoje życie poświęcił promowaniu wiary w realną obecność Chrystusa w Eucharystii. Czyżby sam Pan Jezus chciał w ten sposób potwierdzić misję swojego młodego sługi? Te nadprzyrodzone znaki, aromat świętości, fenomen eucharystyczny prowadzą nas do jeszcze głębszej tajemnicy.
Proroctwa, które zdaje się wypełniać na naszych oczach. Wielu mistyków i świętych, w tym postacie takie jak Don Bosco czy błogosławiona Anna Katarzyna Emmerich, mówiło o czasach wielkiego kryzysu wiary, po których nastąpi odnowa Kościoła. Odnowa ta miała być zapoczątkowana przez anioła pokoju lub świętego z czasów ostatecznych, który na nowo rozpali w sercach ludzi miłość do Eucharystii. Carlo Acutis, nazywany cyberapostołem Eucharystii, idealnie pasuje do tego opisu. Jego kanonizacja w czasach, gdy wiara w wielu częściach świata słabnie, a kościoły pustoszeją, jest postrzegana przez wielu jako potężny sygnał od Boga. Co więcej, istnieje pewne mniej znane proroctwo przypisywane anonimowemu włoskiemu mistykowi z początku dwudziestego wieku, które mówi: gdy świat pogrąży się w mroku cyfrowego chaosu, a prawda zostanie zakryta siecią kłamstw, Bóg wzbudzi młodzieńca, którego serce będzie płonąć jak hostia. Jego imię będzie znane na całym świecie, a jego wyniesienie na ołtarze będzie znakiem, że czas odnowy eucharystycznej jest bliski. Poprzedzą je znaki na niebie i na ziemi, a jego grób stanie się źródłem uzdrowień i wonności. Moi drodzy, czytając te słowa, czyż nie mamy wrażenia, że opisują one dokładnie życie i misję Carlo Acutisa? Cyfrowy chaos, sieć kłamstw. To idealny opis naszego współczesnego internetu. Młodzieniec, którego serce będzie płonąć jak hostia, to kwintesencja duchowości Carla. Jego grób stanie się źródłem uzdrowień i wonności. To dokładnie to, czego jesteśmy świadkami. Kanonizacja Carlo Acutisa nie jest więc tylko formalnym aktem kościelnym. To wydarzenie o wymiarze profetycznym. Bóg daje nam świętego na nasze czasy. Świętego, który rozumiał nasz świat, nasze technologie, ale który potrafił w tym świecie wskazać na to, co najważniejsze, na Jezusa w Eucharystii. On pokazuje nam, że świętość jest możliwa tu i teraz, w dżinsach i adidasach, z laptopem w ręku. Pokazuje, że autostrada do nieba jest otwarta dla każdego, a jej bramą jest tabernakulum. Te nadprzyrodzone znaki, które towarzyszą jego kanonizacji, są wezwaniem dla nas wszystkich. Są wezwaniem do nawrócenia, do powrotu do źródeł naszej wiary. Bóg poprzez postać tego młodego świętego puka do naszych serc, pyta nas, czy wierzysz w moją obecność? Czy kochasz mnie w Najświętszym Sakramencie?
Carlo Acutis swoim krótkim, ale intensywnym życiem odpowiedział na to pytanie całym sobą. Teraz, z nieba, zdaje się dopingować nas, byśmy i my odpowiedzieli tak. Moi drodzy, obserwujmy z uwagą i modlitwą to, co się dzieje. Nie traktujmy tych wydarzeń jako zwykłej sensacji. To są Boże znaki, Boże drogowskazy na trudne czasy. Kanonizacja Carlo Acutisa może być początkiem wielkiej wiosny Kościoła, wiosny eucharystycznej, o której marzył święty Jan Paweł drugi. Ale to, czy ta wiosna nadejdzie, zależy również od nas, od naszej odpowiedzi na Boże wezwanie. Niech przykład świętego Carlo Acutisa rozpali w nas na nowo ogień miłości do Jezusa Eucharystycznego. Niech Jego wstawiennictwo wyprasza nam łaskę głębokiej wiary i odwagi w jej wyznawaniu. Dziękuję Wam, moi drodzy, za wspólnie spędzony czas, za Waszą uwagę i otwarte serca. Niech Pan Bóg Wam błogosławi, niech Was strzeże i prowadzi. I pamiętajmy o słowach naszego przyszłego świętego: być zawsze zjednoczonym z Jezusem, oto mój program na życie. Uczyńmy ten program również naszym własnym, z Panem Bogiem.